Dołożymy swoją cegiełkę. Znajdujemy się właśnie w szkole podstawowej numer dwa, ale dokładnie w przedszkolu numer jeden, które zostało przeniesione z salek katechetycznych i rozmawiamy z dyrektor panią Dorotą Kizner. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani dyrektor, czy zdążycie przeprowadzić się tutaj w pierwszego września?
Tak, zdążymy. Teraz w tej chwili właśnie trwają ostatnie prace porządkowe, układamy meble, zabawki, montowane są jeszcze ostatnie jakieś tam drobne poprawki, no i będziemy gotowi. Czekamy na dzieci pierwszego września, tak jak zwykle od godziny siódmej do siedemnastej będziemy czynni.
Mhm. pierwszego września tutaj dzieci się pojawią. Miejsca jest naprawdę dużo. No ten budynek chyba nabrał teraz nowych walorów estetycznych dzięki tej przeprowadzce.
Tak, wszyscy, którzy tutaj przychodzą, którzy nam pomagają, właśnie są zdziwieni, jak to się przekształciło, jak zyskało ta przestrzeń, która kiedyś była terenem szkoły, no a nikt sobie nie wyobrażał, że to będzie aż tak estetycznie, tak przygo- pięknie przygotowane.
Mhm.
No my też jesteśmy zadowolone bardzo, bo przyzwyczaimy się do nowych warunków pracy, no i będziemy pracować.
Mhm. Mhm. A jak rodzice, co mówią tych dzieci, które już są zapisane do przedszkola?
To znaczy rodzice już od dawna wiedzieli, że taki fakt będzie miał miejsce, no, oferowali się z pomocą, no i wykorzystujemy tą pomoc teraz właśnie w ostatnim etapie.
Mhm.
No i nie było jakichś wielkich tam problemów z tym, że się przenosimy. Generalnie rodzicom zależało na tym, żeby był ten sam personel, czyli tak zwane panie, do których dzieci są przyzwyczajone.
Mhm. Tak, no, bo budynek to jedno, ale ludzie to najważniejszy element.
Tak, dokładnie. No najważniejsza jest moja pani, która będzie na mnie czekała pierwszego września, no więc my czekamy.
Mhm. Dobrze, i rozumiem, że y, cieszycie się z tej nowej lokalizacji
No cieszymy się, bo <laughs> będziemy mieć wszystko nowe, wszystko świeże, wszystko zrobione. Będziemy się jeszcze organizować pod względem estetycznym i takim praktycznym. Będziemy dogrywać pewne sprawy, jak to ma wyglądać w sensie ułożenia, ustawienia, żeby nam było wygodnie, no ale generalnie koncepcja jest, no i nad tą koncepcją pracujemy. Do pierwszego września jesteśmy gotowe.
i będzie łatwiej dogadać się z właścicielem.
No to też. <laughs> Z właścicielem na pewno, z właścicielką, no nie wiem jak to nazwać, ale tak, tak, współpracujemy, no na tym to polega.
Tak, dokładnie. Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Proszę, do widzenia.